11 listopada, jak co roku w Kuźni Raciborskiej, jest w jakimś sensie czczony Biegiem Niepodległości, który odbywa się tutaj już od 16 lat. To był 16. bieg. Tym razem postanowiliśmy nieco zmienić delikatnie formułę tego biegu, to znaczy wydłużyć jego trasę, pobiec troszeczkę bardziej gdzieś między blokami, między domami, ale również do lasu. Zatem trasa była bardzo, bardzo zróżnicowana, bo zawodnicy biegli i asfaltem, i kostką granitową, i leśną ścieżką, i po liściach, i po jakiejś mokrej nawierzchni, bowiem dzisiaj nieco mokro. Zatem nie biegło się łatwo, ale myślę, że impreza jak co roku bardzo udana. Stawiło się na nią mnóstwo, mnóstwo ludzi. Dokładnej ilości uczestników w tej chwili jeszcze nie znam, bo jesteśmy na gorąco, za chwilę poznam, więc pewnie podsumujemy gdzieś w materiale, na pewno się pojawi informacja o tym, ilu uczestników biegło w tym roku w biegu. Zrobiliśmy taką oprawę też nieco zachęcającą mieszkańców Kuźni Raciborskiej do przyjścia tutaj do nas na boisko Zespołu Szkół Ogólnokształcących w Kuźni Raciborskiej, bowiem przez osiedle najpierw odbył się przemarsz mażoretek, któremu wtorowały dźwięki orkiestry dętej, takiej orkiestry zawiązanej przy Gminnym Centrum Kultury w Nędzy. Kilka kategorii dystansowych zaczęły przedszkolaki na dystansie 200 metrów, około 200 metrów. Następnie dzieci szkolne klasy 1-3 i potem 4-6 na dystansie 600 metrów. Gimnazjaliści i szkoły średnie biegły już na dystansie 1000 metrów. No i najdłuższy bieg główny 2700 metrów, który, tak jak mówiłem, właśnie w tym roku biegł nieco inną trasą. Chcę w tym miejscu jeszcze podziękować raz wszystkim, którzy zaangażowali się w organizację tego biegu, oczywiście pracownikom Miejskiego Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji, którzy tutaj pracowali nad tym biegiem od dłuższego czasu. To nie jest tak, że taki bieg organizuje się w 3 dni, ale również Rybnickiemu Sztabowi Ratownictwa Medycznego, który zabezpieczał nam tutaj trasę pod względem medycznym. Były dwa punkty medyczne, jeden tutaj pod szkołą, drugi przy lesie. Oczywiście strażakom ochotnikom, którzy nas tutaj wspierali, czyli OSP Kuźnia Raciborska, OSP Budziska, OSP Ruda Kozielska i OSP Rudy. Musieliśmy na chwilę wyłączyć ruch tutaj przy ulicy Świerczewskiego i w ogóle na osiedlu, bowiem trasa przebiegała uliczkami osiedlowymi, gdzieś tam skrzyżowaniami, więc musieliśmy na chwilę zablokować ten ruch.
Zapraszamy serdecznie dziewczyny.
Gościem specjalnym tego biegu była pani Ewa Bugdoł, siedmiokrotna mistrzyni Polski w triatlonie na dystansie długim, pierwsza w rankingu światowym. Można powiedzieć dziewczyna stąd, a jednak dziewczyna na poziomie całego świata. Fantastyczna zawodniczka, niezwykle ciepła osoba, niezwykle taka, no też w piątek spotkała się z młodzieżą tutaj szkolną, gdzie troszeczkę też zachęcaliśmy młodzież do tego biegu, ale ona również opowiadała o swojej pasji. I co, w tym roku zrobiliśmy również, co istotne, własne medale. To po raz pierwszy Bieg Niepodległości doczekał się własnego medalu, który właśnie ufundowała firma Maxi Home. Medale złote, srebrne i brązowe w kształcie konturów naszego państwa z napisem Bieg Niepodległości Kuźnia Raciborska 2015. Myślę, że to fajna pamiątka z tego biegu. Myślę, że to jest rzecz, która no, zostaje gdzieś tam na dłużej troszeczkę niż wiele innych medali. I co? I liczę na to, że już wkrótce organizowany przez nas półmaraton, do którego szykujemy się już dzisiaj, choć planujemy go na kwiecień 2016 roku. On również będzie miał swoje własne medale. Jesteśmy po rozmowach z panem nadleśniczym, który już wyraził wolę tego, że będziemy mogli wbiec do lasu, bowiem będzie to taki półmaraton leśny. W tej chwili jeszcze nie ma nazwy, nazwa robocza właśnie to leśny. Choć myślę, że doczeka się jakiegoś swojej wyjątkowej nazwy charakteryzującej go na mapie innych tego typu biegów w całej Polsce.